Ostatnio poprosiłem was o pytania do mnie na karcie społeczność oraz na moim serwerze Discord, a w tym filmie na nie odpowiem. Pierwsze pytanie jest od Termigo. Czy będziesz robił kolaborację z innymi youtuberami? Na razie takich nie planuję, ale może kiedyś się pojawią. I czy dostanę pozdrowienia? To pozdrawiam. Kolejne pytanie. Czy będziesz nagrywał inne gry niż strategiczne? Raczej wątpię, ale może kiedyś pojedyncze filmy się pojawią. I czy wolisz zimę i czy lato? Nie wiem, wszystko mi jedno w sumie. Kolejne pytanie. Ile masz godzin w Age of History dwa? Jest to chyba z czterysta godzin, o ile się nie mylę. Tutaj jest kolejne siedem pytań, więc pizza zwykła czy hawajska? Preferuję zwykłą. Co sądzisz o World of Tanks? Fajna gra, ale osobiście mi się szybko nudzi. Czy zrobisz mój pomysł na odcinek, czyli odrodzenie Królestwa Włoskiego z drugiej wojny światowej? Raczej wątpię. Skąd pomysł na nazwę kanału? Bo podobało mi się ułożenie liter i sobie po prostu dodałem ek. Ułożenie liter na klawiaturze, o to mi chodzi. Ile masz lat? Wystarczająco, by mieć kanał na YouTube. Jak masz na imię Szymon i czy pozdrowię? Pozdrawiam. Okej, to są kolejne trzy pytania, więc czy stworzysz Imperium Mongolskie? Kiedyś na live'ie stworzę i może zrobię z tego film. Znasz Godzilla? Jeśli chodzi o ten film, to tak. Lubisz kotki i pieski? Tak, ale wolę koty. Kolejne pytanie. Ile zrobiłeś World Conquestów w Age of History dwa? World Conquesta tylko jednego udało mi się zrobić. To chyba było w trzy tysiące tur. I grałem wtedy Polską na nowoczesnym dniu. Kolejne pytanie. Czy zrobisz kiedyś długą serię z Age of History dwa albo trzy, gdzie będzie więcej niż jeden dwa odcinki? Jofan, pozdrowisz. Pozdrawiam cię i myślę, że zrobię taką serię prędzej czy później, ale myślę, że to będzie tak bardziej później. W tym roku raczej wątpię. Kolejne pytanie. Jakie lubisz kraje historyczne i obecne? Obecne to Polska, a historyczne to Rzeczpospolita Obojga Narodów. Następne pytanie jest od Mikołaja. Jakie gry planujesz nagrywać oprócz Age of History? E, wszystkie strategiczne, czyli Hearts of Iron, e, C K trzy. Czy będziesz grał w F C dwadzieścia cztery? No, gram w tą grę tak sam dla siebie, raczej filmów nie będzie, ale może kiedyś live'a z tego zrobię. A na drugie pytanie już odpowiadałem. Czy nagrywasz dla przyjemności, czy dla pieniędzy? Y, trochę dlatego i trochę dlatego, ale jeśli bym nie odczuwał z tego przyjemności, to bym tego nie robił, nawet dla pieniędzy. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Kolejne pytanie od Pawlosa. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz? Jeśli tak, to czy cię wspierają? Moi rodzice nie wiedzą, że nagrywam, więc nie mają jak mnie w tym wspierać. Kolejne pytanie od użytkownika Wielka Finlandia. Czy będziesz nagrywał E U cztery? Myślę, że będę, ale nie wiem jeszcze kiedy. Następne pytanie. Jaki jest twój ulubiony sport i ulubiony film? Ulubiony sport to piłka nożna, a ulubionego filmu nie mam. Dlaczego akurat Age of History? Nie wiem, w Age of History zacząłem grać w dwa tysiące osiemnastym roku i tak sobie raz grałem na parę miesięcy, ale kiedyś to zobaczyłem na YouTubie i zobaczyłem, że to się fajnie wybija i postanowiłem, że też spróbuję. Więc teraz pora przejść do pytań na Discord. I pierwsze pytanie. Unia Tarnów czy M K S Tarnowia Tarnów?
Nic z tego. Kolejne pytanie. Jaka ulubiona potrawa? Yy, placek węgierski czy placek po węgiersku. Nie wiem, jak to się mówi, ale jest to bardzo dobre. Polecam każdemu. Kolejne pytanie. Czy podbijesz Szuma jako Polska? Prędzej czy później podbiję i wstawię to na mój kanał na YouTube, na niepubliczny, i dam link do tego filmu pod tym filmem, więc tak za parę dni możecie sprawdzić opis tego filmu jeszcze raz i sprawdzić, czy y, zrobiłem tam, podbiłem Szuma jako Polska. Kolejne pytanie. W jakie gry grasz oprócz Age of History i H O I cztery? S C P Secret Laboratory to jest bardzo fajna gra, polecam. Czy nagrasz odcinek z Fortnite? Aktualnie takowego nie planuję, ale może kiedyś się coś pojawi. Czy będziesz nagrywał ze scenariuszy widzów Age of History dwa? Oczywiście, że będę. Jeśli pojawi się jakiś bardzo fajny, to oczywiście, że z niego nagram. A jeśli pojawi się jakiś taki gorszy, to myślę, że live'a mogę też z niego zrobić. Kiedy planujesz nagrać inne gry? Myślę, że pierwszy film z innej gry niż Age of History dwa powinien się pojawić jeszcze w tym roku, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Oczywiście nie mógłbym zapomnieć o tutaj stu pytaniach, które zadał mi po prostu ball dwa jeden trzy siedem, więc ile masz lat? Na to już odpowiadałem. Do jakiej klasy chodzisz? Chodzę do klasy I. Kim będziesz w przyszłości? Marszałkiem Sejmu? Masz zwierzę? Mam kota. W jakim mieście w województwie mieszkasz? Y, Dolnośląskie. Na dziesięć koła będzie twarz. Y, twarzy nie pokażę nigdy. Masz rodzeństwo? Nie mam. Y, Pepsi czy Cola? Obojętnie mi to. Y, Fanta czy Mirinda? Też mi obojętnie. Sprite czy seven Up? Wolę Sprite'a. McDonald's czy K F C? Wolę K F C. Burger King czy Max Burgers? Nie jadłem nigdy w Max Burgers, więc tutaj nie odpowiem. Lay's czy Pringles? Obojętnie mi to, ale Pringlesy nigdy nie są takie bardzo rozwalone. Mm, no chyba ro-, rozumiesz, o co mi chodzi. Y, Doritosy czy Cheetosy? Y, Doritosy. Crunchipsy czy Top? Y, obojętnie mi to, y, ale Crunchipsy mają takie bardziej, nie wiem, wyrazisty ten swój smak. Milka czy Kinder? Milka. Czy uważasz, że jestem największym kon-? Tak. Tutaj chyba się gdzieś pojawia. A nie, nie pojawia się. Ale czasem mi się pojawia tutaj nad swoim nickiem taka plakietka, że ten gościu, czyli ten użytkownik, komentuje najwięcej filmów na moim kanale. Albo komentuje bardzo dużo filmów, już nie pamiętam. Y, dobra, czy uważasz, że jestem największym... No dobra, no to odpowiedziałem. Jak osiągnąłeś taki sukces? Jeszcze nie osiągnąłem sukcesu. Myślę, że jeszcze z parę lat potrzebuję. Y, chleb czy bułki? Obojętnie mi to. Lech czy Legia? Nic. Zagłębie czy Śląsk? Śląsk. Y, Białystok czy Cracovia? Bardziej bym się sk- skłaniał w stronę Białegostoku. Y, Lechia Zielona Góra czy Kotwica Kołobrzeg? Mm, nic. Kiedy Call of Duty? Może nagram kiedyś z Warzone'a, Call of Duty Warzone. Ulubiona gra oprócz klocków i... No to odpowiadałem, S C P Secret Laboratory. Woda czy sok? Woda, ulubiony youtuber. Nie posiadam. Odra Opole czy Wisła Kraków, nic z tego. Co sądzisz o Prawie i Sprawiedliwość? Y, niszczą nasze państwo. Okej. Co sądzisz o koalicji? Y, koalicja zniszczy nasze państwo. Co sądzisz o Konfederacji? Wydaje się, że oni nie są idealni, ale to jest najlepsza partia z tych wszystkich, na które można zagłosować aktualnie. Czy uważasz, że Lepper to prawdziwy gigaczad? Oczywiście, on się nie bał mówić wprost Rzeczy. Nie bał się mówić wprost prawdy. O, co sądzisz o ogromnym zatruciu Odry? Yy, trochę słabo, że tak wyszło. Ulubiony kraj z Europy oprócz Polski, Węgry. Ulubiony kraj z Ameryki Południowej i Ameryki Południowej? Aha. Yy, no to nie wiem, Brazylia. Ulubiony kraj z Afryki nie posiadam. Ulubiony kraj z Azji yy, nic. Czemu akurat Asewek? No to też odpowiadałem. Podobało mi się ułożenie liter na klawiaturze. Okej. Ulubiony kraj z Azji... Nie, to... Jezu, czemu ja pytam te pytania, które już... Yy, odpowiedziałem. E, największy przypał w domu nie mam, największy przypał w szkole nie pamiętam. Najgorsza ocena? E, jedynka. Najdziwniejsza uwaga? E, pff, dostałem uwagę za wyzywanie Barcelony od złodziei. E, co sądzisz o piłce ręcznej? E, nie wiem, ciekawy sport w sumie, ale nie oglądam. Piłka nożna czy siata piłka nożna? E, golf czy hokej? Mm, nie wiem, chyba hokej. Tak do oglądania hokej, a do grania golf. Unihokej czy hokej? Obojętnie mi to. Jak oceniasz mój kanał od jeden do dwudziestu? Yy, ocenię teraz w sumie. Yy, masz dom czy mieszkanie? Ja nic nie mam, ale mieszkam w mieszkaniu. Pozdrowisz ciebie, pozdrawiam. Yy, dobra, ocena kanału. Yy, baner dziwny. Awatar jest fajny. Filmy to chyba miały być shortsy, ale coś zawiodło. Na społeczności coś piszesz. Brawl Stars jakiś. Y, informacje wyglądają git. No nie wiem, tak jakbyś nagrał jakiś film poza tym dziwnym czymś. O, o, ty też shortsy robisz, dobra. Tu są chyba jakieś chwila. To są chyba jakieś te komiksy.
Jesteś uosobieniem zła atakującego.
No, to są jakieś komiksy. No nie no, myślę, że ciekawe. Jak na shortsy to bardzo ciekawe. Y, a od jeden do dwudziestu, no to myślę, że tak, nie wiem, musimy dłużej pomyśleć. Na razie dam siedem. Yy, dobra, piłka nożna czy ręczna? Piłka nożna, ulubiony kolor zielony, ulubiona cyfra, nie posiadam takiej, ale cyfra siedem jest szczęśliwą liczbą. Ulubiona cyfra y, od stu do tylu to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Idol nie mam. Ile zarabiasz na miesiąc ze wspierania? Aktualnie ze wspierania zarobiłem, nie wiem, złoty. Jak osiągnąć tak szybko zarabianie? Nie wiem, jakoś tak wyszło. Po prostu musisz nabijać godziny y, oglądania. I ja tak na film robiłem ze sto godzin i tak wyszło. To nie wiem, co to wepping, co sądzisz o mappingu? Fajny jest, oglądałem kiedyś. Sądzisz o upadku? Nie wiem, co to jest to, więc nic nie sądzę. Sądzisz o... nic nie sądzę. Masz już choinkę? E, mam, ale wtedy, kiedy pisałeś to pytanie, to nie miałem jeszcze. Jak tam życie? Git. Biją cię w szkole? Na razie nie. Zrobiłeś kiedyś? E, nie, nie zrobiłem. Co sądzisz o teamie sześć sześć? No, robią spoko content. Miałeś już śnieg? Miałem. E, nawet wtedy, kiedy to pisałeś, to miałem. Chociaż nie, chyba wtedy jeszcze nie miałem. Nie wiem, do mnie przyszedł śnieg bardzo opóźniony. Opóźniono. Śnieg przyszedł tutaj do mnie, do Dolnośląskiego później niż wszędzie. Lubisz grać w nogę? W piłkę nożną chyba ci chodzi i lubię grać. Co sądzisz o... Nic nie sądzę. Lechia Gdańsk czy... No Lechia, nie... Lechia Gdańsk czy Kotwica, no to Lechia. L K S czy Widzew? Yy, nic z tego. Ru- Raków Częstochowa. Odra Wodzisław czy Warta Poznań? Nic z tego. Ulubiona litera?
Yy, nie posiadam. Ulubione picie, woda, ulubione jedzenie, odpowiadałem, ten placek po węgiersku. Będzie kiedyś odcinek z unboxingu Mystery Boxa, raczej wątpię. Niebo czy piekło? Niebo. Łowisz ryby? Nie łowię. A amur czy karp? Nie, nie wiem, co to amur, to chyba jak, no, raczej na pewno jakaś ryba, więc nic nie odpowiem. Y, Sum czy karaś? Mm, też nic. Imię ulubionego kolegi? Nie mam ulubionego kolegi, każdy kolega jest taki sam. E, masz żonę, dziewczynę? Nie mam. Grasz w Brawl Stars? Nie gram. Grasz w C S G O? E, teraz już nie ma C S G O, ale czasem gram w C S dwa, co z kanałem Asewek Bedwars usunięty, co z kanałem Asewek Plus usunięty, co z kanałem Asewek dwa usunięty, usun-, ten kanał też usunięty. Co się stało z H S W? W końcu film wrzucił. E, co sądzisz o rybach? No, żyję sobie w wodzie. Lubisz chleb? Lubię. Y, Lubisz pomarańcze? Lubię. Lubisz czekoladę? Lubię. Lubisz mnie? Ciebie nie znam, ale m-, myślę, że mogę cię polubić. Lubisz pisać? Mm, to zależy. Lubisz czytać? Zależy co. Lubisz spać? Tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Lubisz łowić? Yy, nie łowię ryb. Chyba chodzi ci o łowienie ryb. I czy dasz promo? Yy, link do twojego kanału będzie w opisie tego filmu. Papa widzowie.